Niektórzy organizują wyścigi rower kontra samochód, inni ścigają się też z autobusami, a inni po prostu podróżują po mieście i sprawdzają, jaki środek transportu jest najlepszy dla nich. Dlatego my, jako FundacjaFenomen Rowerowa Łódź, my, to znaczy więcej niż dwie osoby, zorganizowaliśmy e, wyścig. Kto będzie się mierzył ze sobą? Rowerzyści na różnych trasach, po drogach dla rowerów, po najkrótszych trasach, najszybszych trasach. Kierowca po mniej więcej śladzie autobusu, jeden autobus, drugi autobus, tak żeby faktycznie nałożyć później ślady i zobaczyć, która trasa jest optymalna i najlepsza dla każdego, kto taką, taki środek transportu wybiera. Nie ma jednego najlepszego. W zależności od pogody, od upodobań i możliwości dnia wybieramy taki środek transportu, który jest najlepszy. Rower bardzo często bywa tym najlepszy.
Już? <laughs> Jestem Iza, jadę rowerem, jadę najbezpieczną trasą, cały czas drogą dla rowerów.
Jestem Daniel, jadę najwygodniejszą trasą, czyli będę się przesiadał, najpierw autobus, potem tramwaj.
Nazywam się Mariusz, jadę rowerem przez reprezentacyjną Piotrkowską. Mam nadzieję, że będzie mało aut na Piotrkowskiej.
Mam na imię Kamila, jadę sześćdziesiąt pięć, bezpośrednim, najprostszym autobusem, najprostszą trasą.
Ja mam na imię Justyna, jadę samochodem. Jadę najbardziej widowiskową trasą, czyli manufaktura, kościoły po drodze, fabryki, kamienice, wszystko będzie Nie spieszę się w ogóle.
Rasowy przewodnik.
Jestem Marcin i jadę samochodem trasą autobusu sześćdziesiąt pięć, jak nie zabłądzę.
Jestem Bartek, jadę rowerem trasą autobusu sześćdziesiąt pięć.
Jestem Rafał, jadę przez piękne Polesie najszybszą trasą, jaką się da.
Jestem Andrzej, myślę, że pojadę sobie prościutko Włókniarzy, później skręcę w Pojezierską i ogień.
I ostatni jeden z dziesięciu?
No, jestem Marcin i pojadę autobusem, potem się przesiadę na tramwaj.
Dobrze, proszę Państwa, jeden z dziesięciu, czas zacząć. E, czas start.
A, no dobra, okej. Słuchajcie, bo jest e, za minutę.
Za chwileczkę.
Do powodzenia wszystkim.
Tak.
Do zobaczenia na miejscu.
Tak, żeby ostrożnie
i...
Pełen emocji start. No dobra.
dziesięć osób się będzie ścigało. Mnie padł zaszczyt, że będę jechał samochodem. Więc prawie jak w Top Gear. <laughs> Jestem tak samo grubiański jak Jeremy Clarkson, więc będzie pasowało. Więc wsiadamy sobie do autka. Tak, bo przegram. O Jezus. Wsiadamy, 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 wsiadamy. O, tu sobie coś sobie zaczepimy. Ha! Grubasa widać. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, czy mnie nie będzie słychać, ale o, słuchajcie, pasy zapinamy. Bezpieczeństwo to podstawa. A Justyna już ruszyła.
Najlepiej przez park Poniatowskiego. Cicho, ładnie i przede wszystkim szybko.
Najtrudniej było wyjechać z parkingu pod supermarketem. Dużo aut skręca.
No i już stoimy na Jana Pawła przy Mickiewicza. Ze względu na to, że mam jechać trasą autobusu sześćdziesiąt pięć, więc troszeczkę po, yy, pobłądzę po Starym Polesiu szóstego sierpnia, Żeromskiego, Więckowskiego, z powrotem do Kasprzaka, no i potem już Lutomierską i jakoś tam dojadę do tego Lidla na Łagiewnickiej, więc trzymajcie kciuki.
W ogóle to jest taka ciekawostka, bo jakby się objechało dookoła, to byłoby się szybciej niż na wprost.
Serio?
Tak, kiedyś to obczaiłem.
Lol.
No i widzicie, i to jest właśnie głupota urządzania wyścigów miejskich różnymi środkami transportu po jednej linii, bo tak się po prostu nie jeździ.
Jedź! Żartowałam. Lepiej z uśmiechem.
Nie.
No ale autobus nie objeżdża.
Nie. No, jedziemy. To trzeba szybko, bo krótki cykl. Ciśnij!
Bo tam jeszcze jest B, który można dojechać do tego.
No dobra, przyjechały nasze siódemki. Wsiadamy do autobusu. Spóźnił się o ponad kwadrans.
A gdzie jedzie ten? sześćdziesiąt pięć A nie przyjechało, było opóźnione ponad pięćdziesiąt minut, dlatego zdecydowałam się przesiąść w siedemdziesiąt siedem. Dojechałam do Piotrkowskiej i teraz czekam na tramwaj numer jedenaście.
O. A tymczasem na budynek dawnego gimnazjum wróciła wieżyczka, także fajnie. Czerwone, szykujemy się.
Najwygodniej jedzie się zdecydowanie ulicą Piotrkowską. Najmniej okazji do kolizji, ale to nie znaczy, że zero okazji do kolizji, bo dostawczaków jest sporo.
O, właśnie zostałem wyprzedzony przez y, mojego konkurenta na rowerze, który... O, cześć. Tak, właśnie zostałem wyprzedzony y, przez chłopaka, który na rowerze bierze udział w tych zawodach i jedzie również po y, trasie linii autobusu sześćdziesiąt pięć, jeżeli dobrze pamiętam. Właśnie przed sekundą mnie wyprzedził, dojeżdża do skrzyżowania i tak, on zdążył przejechać, ja niestety, yy, no ja się niestety nie załapałem, więc yy, w tej rywalizacji no już przegrałem.
No to teraz słuchajcie, najlepszy numer. Iza, która mówiła, że jest najwolniejszą rowerzystką, właśnie przed sekundą, przed sekundą, ja teraz stoję na skrzyżowaniu Lutomierskiej z Zachodnią, Iza przed chwilą mnie wyprzedziła. Brawo, brawo Jarek za wymyślenie zasad, że się jeździ tą samą y, trasą, co wszyscy. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję.
Ja czekam.
No dobra, i przyjechał nasz tramwaj, w sumie ekspresowo, bo przesiadka w ciągu jakichś dwóch minut. I jedziemy w miejsce docelowe.
Dojechałam. Bardzo przyjemna trasa. Po drodze widziałam manufakturę, dwa banki na Kościuszki, park Śledzia, czyli Staromiejski, no i oczywiście Bałucki Rynek. Także fajna trasa, bardzo fajna muzyczka w radio. Ale czy wygrałam? To chyba nie.
Pierwszy rowerzysta, w sensie taki pierwszy rowerzysta, pierwszy samochód.
Pierwszy rowerzysta. Pierwszy samochód chwilowo rowerzysta.
Ja byłem drugi na rowerze, tu jest trzecie miejsce, czwarte miejsce, na razie przewaga, przewaga rowerów. No zobaczymy.
Jesteśmy na końcówce. O, właśnie, właśnie mijam Izę. Cześć Iza. Yy, fajnie, minęliśmy się znowu. Teraz ja ją wyprzedziłem, no bo jakoś na zachodniej, przepraszam, na, nikogo nie było. Ale cóż, staję na czerwonym świetle i najwolniejsza rowerzystka w Łodzi znowu mnie dogoniła. O, właśnie mnie tutaj Iza mija, tak, pozdrawiamy Iza, cześć.
Minąłem ja.
O, i słuchajcie, dojeżdżam do parkingu Lidla i tak, to nie wiem, czy tam się wjeżdża, nie tędy. O, już widzę parę osób dojechało, którzy jechali normalną trasą. Tak, i właśnie dojechałem, słuchajcie, bardzo ładnie. Przegrałem ze wszystkimi rowerzystami, nawet z najwolniejszą rowerzystką w Łodzi przegrałem wyścig. trzydzieści osiem minut zajęła mi ta zabawa.
No i dobra, ja dojechałem o czasie, nie uwzględniając tego, że musiałem poczekać kwadrans na spóźniony się autobus, ale tak to jak się przesiadałem, wszystko gra i o czasie dojechałem już na miejsce.
No dobra, słuchajcie, to ja mam propozycję.
Okazała się co? No. Najdłuższa!
Co się stało?
Autobus był opóźniony, w ogóle nie przyjechał.
No Daniel miał tak samo.
No dobrze, cała ekipa już jest na miejscu. Jak widzicie, czasy są różne. M P K niestety się nie sprawiło. E, autobus ruszył dopiero w momencie, kiedy... Spóźniony autobus ruszył w momencie, kiedy rowerzysta już był na miejscu. Drugi był samochód, wybierając e, taką trasę, jak chce. I chyba o to chodzi. Wolny wybór, niech każdy jeździ, jak ma ochotę e, i jak potrzebuje, a nie ktoś mu nakazuje.